Jedna rzecz pozostała niezmienna przez całą historię. Wypróżnianie się. Dla mieszkańców wsi było to proste, mogli przysiąść za krzakiem. W bardziej miejskich obszarach sytuacja była jednak nieco inna. Zamożni mogli sobie pozwolić na prywatną latrynę, ale dla zwykłych ludzi publiczne załatwianie potrzeb fizjologicznych było zabronione. W 1339 roku żebrzące dziecko zginęło pod kołami wozu na londyńskiej ulicy podczas załatwiania potrzeby fizjologicznej. W publicznych rejestrach opisano go jako dzikusa. Co robili ludzie w średniowieczu, gdy chcieli wprowadzić pstrąga potokowego do stawu? Bycie przebiegłą kobietą kiedyś groziło karą na pręgierzu lub utopieniem, ale istniał powód ich popularności. Wszyscy możemy skorzystać z bezstronnego, zewnętrznego głosu, który pomoże nam znaleźć jasność, kiedy czujemy się zagubieni lub utknięci w trudnej sytuacji. Sponsor odcinka, Purple Garden, oferuje kontakt z doradcami, którzy uczciwie przedstawią sytuację i pomogą w podjęciu słusznej decyzji. Purple Garden pozwala łączyć się z utalentowanymi doradcami z dziedziny psychiki, tarota i astrologii, starannie dobranymi przez ludzi takich jak ty. Wystarczy założyć konto, aby uzyskać dostęp do setek doradców. Doradcę można zmieniać w zależności od aktualnych potrzeb. Każdy doradca ma krótki filmik, na którym się przedstawia i opowiada o swoim doświadczeniu, co ułatwia wybór odpowiedniego doradcy dla ciebie. Możesz wybrać, czy chcesz połączyć się poprzez tekst, telefon czy wideo. Aby znaleźć jasność, wejdź na stronę purplegarden.com Medieval Madness lub zeskanuj kod Quick Response z ekranu. Użyj kodu promocyjnego Medieval Madness, aby dopasować pierwszą wpłatę $10 i rozpocząć poszukiwania odpowiedzi. Mówiąc o depozytach, przejdźmy do dzisiejszego filmu na temat średniowiecznej toalety. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Zrzucanie królewskiego ładunku. W większości średniowiecznych zamków bez nowoczesnej kanalizacji toaleta była znana jako garderoba lub prywatna komnata, rodzaj średniowiecznej łazienki. Garderoba początkowo oznaczała miejsce do przechowywania ubrań i cennych rzeczy. Zabawnie, te dwie funkcje dobrze się uzupełniały, ponieważ amoniak z moczu pomagał odstraszać mole i roztocza. Małe, pojedyncze latryny miały pod sobą zsuwy, przez które odpady spadały prosto do dołu. Dół opróżniano z zewnątrz budynku zamku. Garderoby zazwyczaj budowano tak, by wystawały bezpośrednio nad fosą, co w upalne dni skutkowało gromadzeniem się wokół nich smrodu i pasożytów.
Toalety miały zwykle małe przejścia, często z zakrętem pod kątem prostym, aby zapewnić większą prywatność. Mogło być dwie lub trzy toalety razem, korzystające z tego samego zsypu, oddzielone ścianami lub bardziej otwarte. Niektóre miały luksus drewnianych drzwi, podczas gdy inne były bardziej malownicze. Innym miejscem, gdzie można było znaleźć toaletę w zamku, był róg wielkiej sali dla wygody gości podczas bankietów. Drewniana ławka pokrywała walec, służąc jako siedzisko. Trawę, siano lub mech stosowano jako papier toaletowy. W XII opactwie Bury, St. Edmunds, niemal wybuchł pożar, gdy w klasztornych ubikacjach świeca zapaliła siano używane jako papier toaletowy. Niektóre szaty do podwiązki były przewiewne, posypane trzciną i pachnącymi kwiatami, by maskować zapach i odstraszać szkodniki. Mimo tych środków zapobiegawczych łatwo zrozumieć, jak bardzo śmierdziały zamkowe toalety. Tak bardzo, że król Henryk III, który rządził Anglią w X-III wieku, wspomniał o tym problemie w liście do konstabla zamkowego, nakazując kompleksową modernizację łazienek w Tower of London. Napisał, cytuję, ponieważ prywatna komnata w Londynie jest usytuowana w niewłaściwym i nieodpowiednim miejscu, przez co źle pachnie, nakazujemy ci na wiarę i miłość, którą do nas żywisz, abyś w żadnym wypadku nie zaniedbał zbudowania nowej prywatnej komnaty w takim bardziej odpowiednim i właściwym miejscu, które tam wybierzesz, nawet jeśli miałoby to kosztować 100 funtów, tak aby została zbudowana przed stopami translacji świętego Edwarda, zanim tam przybędziemy. Ci, którzy mieli szczęście mieszkać nad morzem, tak jak mnisi w zamku Porchester w Hampshire w XII wieku, mieli kamienne rynny, które prowadziły bezpośrednio do wody i odprowadzały ścieki do morza. W zamku Dover w Kent Henryk II zadbał o zaspokojenie wszystkich swoich potrzeb. Miał swoje łazienki zbudowane tuż obok głównej sypialni. Henryk prawdopodobnie miał giermka, który był odpowiedzialny za zapewnienie swojemu panu komfortowego doświadczenia podczas korzystania z toalety i był tam również, aby podetrzeć mu tyłek. Zamek Goodricke ma jeden z pierwszych przykładów wewnętrznego systemu toalet w Anglii. Cała wieża jest poświęcona uprawie ogona małpy. Goodricke został zastąpiony kamienną twierdzą w połowie XII wieku, a następnie rozbudowany pod koniec XII wieku, aby zapewnić luksusowe pokoje. Wieża ma trzy osobne toalety z wspaniałym widokiem na wiejską okolicę Herefordshire. Jak wiele zamków, latryny miały głębokie szyby, które zrzucały odpady do wspólnego szamba. Następnie odprowadzano to przez otwór do fosy. Garderoba i fosa stanowiły także barierę ochronną przed potencjalnymi najeźdźcami.
Kto by chciał wspinać się na mury pod kominem kloacznym lub brodzić przez fosę pełną ścieków? Podczas oblężenia Chateau Gaillard w 1204 roku Francuzi zrobili dokładnie to samo. Wdrapali się do środka jednego z kominów garderoby, przedostając się na środkowy dziedziniec zamku. Gaillard został zbudowany przez Ryszarda I pod koniec XII wieku, a po oblężeniu wokół wyjścia z szybu zbudowano kamienny mur, aby zapobiec powtórzeniu tego wyczynu. Gdy król Henryk III zlecił budowę nowych toalet w Guildford w Anglii, urzędnik z Wilkes polecił zamontować kraty na wylocie z komina, aby zapobiec podobnemu zdarzeniu. Jednym z najgorszych kiedykolwiek wymyślonych zawodów była ludzka pompka. Małe dziecko, wysyłane czasem do czyszczenia szamba i kontroli drożności otworu. Wieża toaletowa, zbudowana w późnym średniowieczu w miejsce małej pojedynczej latryny, jest dość rzadka. Podobnie jak męski pisuar, znajdujący się w zamku Orford w Suffolk. Henryk II zbudował Orford jako pokaz królewskiej siły, aby strzec ruchliwego portu. Konstabl, starszy królewski urzędnik odpowiedzialny za zamek, miał swój prywatny pisuar w swoich prywatnych komnatach. Został wbudowany w grube ściany zamku. Napełnianie miski. W średniowiecznych klasztorach znajdowały się wspólne toalety, które nazywano reredortas lub necessariums. W McLeney, benedyktyńskim opactwie w Somerset w Anglii, dostępny był dwupiętrowy budynek okrytym dachem. Mnisi wchodzili z dormitorium na pierwszym piętrze, a poniżej był kanał ściekowy. Każde miejsce do siedzenia w toalecie miało przegrodę między nimi dla prywatności. W jednym z klasztorów augustiańskich w Cambridge archeolodzy badali szkielety mnichów pochowanych na cmentarzu Wszystkich Świętych i odkryli, że wielu z nich było zainfekowanych robakami jelitowymi. Mimo że klasztor miał bloki toaletowe i miejsca do mycia rąk, badacze przypuszczają, że mnisi mogli używać własnych odchodów do nawożenia upraw w ogrodzie klasztornym. Manuskrypt Johna Stocktona z 1361 roku pokazuje, że w średniowieczu ludzie wiedzieli o istnieniu robaków pasożytniczych i proponuje pewne środki zaradcze. Gorzkie zioła lecznicze, jak aloes i piołun, mieszane z miodem i słodkościami dla zamaskowania smaku. Simon Wells, franciszkański mnich, polecał w XV-wiecznym manuskrypcie Tabela medycyny mieszanie napoju z proszkowanym kretowiskiem jako alternatywne lekarstwo.
Układanie pierogów. Dopiero pod koniec XVI wieku spłuczka do toalety została opatentowana przez Sir Johna Haringtona, chrześniaka królowej Elżbiety I. Ale królewscy nie polubili tego i woleli, aby ktoś opróżniał dla nich nocniki, więc spłukiwanie nie zyskało na popularności aż do połowy XIX wieku. Podobnie dla większości zwykłych ludzi mieszkających na wsi, nocnik był przechowywany pod łóżkiem, a w rogu używano wiadra, które można było opróżnić na zewnątrz. Prywatne toalety mogły składać się z siedzeń nad ziemnym klozetem lub szambem w szopach. Szamba wymagały regularnego opróżniania i czyszczenia, by zapobiec szkodnikom i zalewom. W niektórych rejonach publiczne toalety konstruowano z drewna i kamienia bezpośrednio nad rzekami, by woda zabierała odpady. A dla tych, którzy mieszkali w bardziej miejskim środowisku, nocniki były również pierwszym wyborem dla każdego, kto musiał odpowiedzieć na wezwanie natury. Zamożni mogli korzystać z krzesła komody. Było to przenośne urządzenie, które można było przenosić z pokoju do pokoju i składało się z krzesła z otworem w siedzisku i garnka pod spodem, który zbierał fekalia i mocz. Niezależnie od metody, odchody z nocników, wiader czy toalet musiały gdzieś trafić. W niektórych miejscach wylewano je wprost na ulicę. W miastach i miasteczkach zarządzanie publicznymi latrynami stanowiło problem, a wyrzucanie ludzkich odpadów na ulicę było zabronione i karane grzywnami. W 1421 roku mieszkaniec budynku w Londynie wyrzucał odpady przez okno, twierdząc, że pozbawiono go prywatnej latryny. Ludzie mogli korzystać z komunalnych latryn zwanych backhouses, budowanych czasem na tyłach wspólnych budynków. Niestety, mogły być niebezpieczne przy nieodpowiednim utrzymaniu, jak w przypadku Richarda le Roncecray'ego w 1326 roku, który podczas korzystania z latryny wpadł do szamba przez załamane deski i utonął. Opróżnianie jaszczurki. Czasami po prostu łatwiej było pójść i sikać na zewnątrz, czy to za statuą, w publicznej fontannie, czy za krzakiem. Sikanie na ulicy było zdecydowanie prostsze dla mężczyzn niż kobiet. Wielu mężczyzn szukało cichej bocznej uliczki, by tam oddać mocz, lecz i to miało swoje problemy. W 1371 roku lokaj króla Thomas Scott wdał się w konflikt z dwoma Londyńczykami, gdy przyłapano go na załatwianiu potrzeb fizjologicznych. Nalegali, że bardziej przyzwoite byłoby skorzystanie z publicznych toalet miasta. Publiczne toalety stały się koniecznością po wprowadzeniu zakazu załatwiania potrzeb w miejscach publicznych. W średniowiecznych dokumentach często nazywano je domami oblężniczymi.
W 1301 roku w Yorku w Anglii uchwalono prawo nakazujące dostępność publicznych toalet we wszystkich czterech dzielnicach miasta. Jedna z najwcześniejszych publicznych toalet została założona w XII wieku przez Matyldę, wdowę po królu Henryku I. Znajdowały się na skraju ruchliwej okolicy Tamizy. Bramy i targowiska często wybierano jako najbardziej logiczne miejsca ze względu na tłumy. Ludzie siedzieli w bliskim sąsiedztwie, bez prywatności w publicznych latrynach. Jedna średniowieczna toaleta w Londynie miała 128 miejsc w dwóch rzędach po 64. Jeden rząd dla mężczyzn, a drugi dla kobiet. Znana była jako Whittington's Longhouse, gdyż zbudowano ją za fundusze zapisane przez słynnego Lorda Majora Dicka Whittingtona. Choć nie była to pierwsza publiczna toaleta w Londynie, wyróżniała się osobnymi pomieszczeniami dla różnych płci. W XV wieku w Londynie było już kilkadziesiąt takich udogodnień, często umieszczanych nad mostami, gdzie odpady mogły po prostu spadać do wody poniżej. Strażnicy London Bridge wydali 11 funtów na budowę prywatnej toalety w 1382 roku. W Yorku latryny nad rzeką Ouse były odpowiednio znane jako dziury do siku i były również utrzymywane przez strażników. Byli odpowiedzialni za czyszczenie i naprawę publicznych toalet w mieście. W Norwich w 1411 roku skarbnicy przeznaczyli sporą kwotę na oczyszczenie i odnowienie toalet na targu rybnym i sąsiedniej siedzibie cechu. W latach 1450 roku wydano ponad 10 funtów na uporządkowanie rynien innego pobliskiego węzeł cieplny. Toalety w średniowieczu były prymitywne, a ich największą wadą było to, że nie było prawdziwego sposobu na uniknięcie nieświętego smrodu. Mając nowoczesne udogodnienia sanitarne, łatwo wyśmiewać się z ludzi średniowiecza. Dla większości ludzi usuwanie ścieków to coś oczywistego. Średniowieczni ludzie robili co mogli, z wiedzą, którą mieli. Dziękuję za obejrzenie i proszę o subskrypcję kanału. Do zobaczenia w następnym filmie za tydzień. Życzę wspaniałego tygodnia i zdrowia.